Hola chicas! Zastanowicie się, dlaczego to ja wchodzę do mieszkania, skoro to jest mój house tour. <laughs> Bo tak. Witam Was w house tourze mieszkania w Hiszpanii. Na koniec filmu będzie mini vlog z tego, jak tu przyleciałem z Polski je umeblować. Ale najpierw zacznijmy od house tour, dobra? Tu się wchodzi. I od mieszkania przechodzimy do strefy wchodzenia. Halo? Do kuchni. W kuchni, moi drodzy, czuję się jak taki, wiecie, gość od nieruchomości? Agent nieruchomości, który prowadzę. Kuchnia, lodówka, wieszak. Dobra, chodźcie do tej kuchni. W kuchni mamy, słuchajcie, piaskowy granit. Żart, nie wiem, co to jest. Ale jest naprawdę bardzo ładne, wszystko jest bardzo jasne, wszystkie AGD i w ogóle, bo ogólnie mieszkanie dostaliśmy jakby całe zrobione. Trzeba było tylko kupić meble i AGD, więc za bardzo nie mieliśmy do wyboru, ale to dobrze, bo było bardzo ładne, więc... Ale wracając. Piekarnik, mikrofalówka, lodówka. Lodówka po hiszpańsku to lavera. Chyba. Inne sprzęty są wszystkie, wiecie, srebrne, znaczy nie srebrne, tylko metalowe. Stal nierdzewna, kocham to, nienawidzę silver, czyli srebrnych rzeczy, czyli czegoś takiego, stalowych, srebrnych, to jest nieładne, ale metal. Wyspę. Bardzo przestronnie mogę sobie, patrzcie, w ogóle zlew jest tutaj, więc mogę sobie myć naczynia. Nie myję naczyń. I patrzeć na przykład na salon, nie? Tu moi goście się przylecieli do mnie do Hiszpanii, coś robią, a ja... Czekajcie, siedźcie sobie, tylko umyję naczynia, bo tutaj muszę umyć. Bardzo przestronna wyspa. Chodźcie dalej. Z kuchni przechodzimy do salonu i jadalni w jednym. Stół, słuchajcie, wszystkie meble są z Ikei, no bo była najbliżej. Więc mamy stół z Ikei, drewno bielone, chyba dom bielony, tak to się nazywa, albo w ogóle to jest może jakaś okleina, <laughs> nie wiem. Żeby trochę było tak, wiecie, cieplej skandynawsko, bo tu ogólnie jest bardzo zimno, w sensie kolory są bardzo zimne, dlatego mówię, kupmy coś jasnego! I powstał tak oto ten stół. Oraz do niego stolik kawowy z tego samego zestawu. I typowe lampy z Ikei. Wszyscy je mają, ale mówię, dobra, weźmy je. Będzie tak, wiecie, trochę boho, plaża. Telewizor 60 cali, żart. Nie wiem, ile ma cali, ale możemy zmierzyć. Tylko musiałem jeszcze wiedzieć, ile mają te warkocze, a nie pamiętam, <laughs> na są. Kwiatek sztuczny, ponieważ jednak tu nie mieszkam, tylko przyjeżdżam sobie raz na jakiś czas, więc nie lepiej, żeby tu nic nie uschło. Dywanik z Ikei, mówię, musimy wziąć dywanik, bo jest tak, wiecie, miło sobie na dywaniku siąść na kanapie i wiecie, kanapa rozkładana. Gdybym stwierdził, że przyjeżdżamy wielką ekipą, bo ogólnie mamy dwie sypialnie, <laughs> to zaraz. Szara, git. Duże okno.
Duże okno. Mamy taras, słuchajcie, do którego przejdziemy zaraz. A za oknem widzimy palmę, pole i góry. Albo chodź, idziemy na taras. Chodź, idziemy na taras. Uuu, ale gorąco! Ogólnie to jest nowy blok, więc tu jeszcze jest budowa, bo dokończają. Ale zobaczcie tam. Piękne widoki, mega gorąco, jestem w bluzie, bo w domu jest klima, jest zimno, ale tutaj bym chyba umarł. Foteliczki takie kupiliśmy najzwyklejsze, wiecie, żeby można było sobie siąść i ze znajomymi. <laughs> Żart, żart. Chodźcie do środka. Uff, jest naprawdę gorąco, już się cały spociłem. Chodźcie dalej. Stoliczek, lampeczka, żeby było klimacik wieczorem, wiecie. Jesteśmy podzieleni. To jest strefa dzienna, living, strefa living and eating. A tu jest strefa sleeping and... Więc chodźcie do tej strefy private. Mamy tutaj pierwszą łazienkę, ponieważ nie jest jedna, nie trzy, ani nie cztery, tylko dwie łazienki. Pierwsza łazienka jest bardzo taka basic. Kupiłem tylko szafeczkę do niej. Kibelek, lustereczko, ten ich. Chodź, chodź, chodź. Wanna. Ktoś chce się wykąpać? Nie? To chodź dalej. Kolejne drzwi naprzeciwko jest to sypialnia numer 1. Sypialnia gościnna dla gości. Nie, nie ma. Moja jest master bedroom, ale to zaraz przyjdziemy. Mega wąski człowiek może tu wejść. Źle wymierzyliśmy pokój i trochę <laughs> łóżka jest za długie, ale to nieważne, bo zobaczcie, można je zsunąć na boki, to tylko się śpi, tak? Okienko, telewizor można tutaj powiesić, obrazek i uwaga, szafa. Jak to teraz mówi młodzież, szafa gra.
What the hell?
No i co, no i pokoik fajny, mamy światełko. Bardzo fajnie, nie? Chodź dalej. Chodź. Master bedroom. Chodź za mną. I tu jest właśnie... Cześć, jak wy się weszliście przede mną? Wchodzimy do sypialni, master bedroom. Zmiana ujęcia. Bardzo basic, wiecie, sypialnia też, żeby nie szaleć, nie? Łóżeczko podwójne.
Szafeczki, lustereczko. Jak chcę się przejrzeć, ale na przykład wyglądam brzydko i nie chcę widzieć mojej głowy, można obejrzeć cały outfit. Okienko. Kwiatek sztuczny też. Wiecie, że w ogóle są takie kwiaty, takie dziwne na takich kijach? Takie są i to jest od Ikea, odwzorowała ten kwiat. Chyba Ikea, już nie pamiętam. Mamy też tutaj, słuchajcie, szafa trzydrzwiowa. Bardzo... Nie spokojnie słów. Bardzo pojemna, bardzo fajna. Światełko jest. Uwaga, światełko jest takie. A drugie? Zimne, ale trudno. Chodź do łazienki. To słuchajcie, też bardzo podobna łazienka. Płyteczki beżowe, cała armatura, czy jak tam się nazywa, biała. Chodź, chodź. Tutaj mam, słuchajcie, prysznic, ale jest jeszcze mokro, bo brałem prysznic przed więc nie będę tu wchodzić. No wiecie, tak klasycznie szafeczka, wszystko czego potrzeba. Lustro.
Hell no.
Patrzycie, bo tutaj patrzę, jak ja wyglądam, wiecie, jak po całym dniu się widzicie i na koniec. No chodźmy sobie. To było na tyle house toura, teraz ja spadam, a wy przenosicie się z powrotem do Warszawy, do maja, bo teraz mamy sierpień. Do momentu, kiedy dopiero jechałem odebrać to mieszkanie, jeszcze go nie było, więc... Z tej strony wasza ulubiona tancerka flamenco, czyli Doman. Żart, nie jestem tancerką flamenco i nikt mnie nie lubi. Jeśli wiecie, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku, to znaczy, że potraficie czytać, bo jest napisane to w tytule, a mianowicie razem z rodzicami jedziemy do Hiszpanii, do naszego nowego mieszkania, które musimy, no nie wyremontować, ale urządzić. Jest w pełni, z tego co wiem, zrobione, tylko trzeba dokupić jakieś tam rzeczy, żeby, wiecie, było gotowe do mieszkania. Ale wiecie o co chodzi, nie? Jest mega szaro, zimno, także nie wiem, czy się spakowałem adekwatnie do pogody, która mnie tam zastanie. Jestem w bluzie, jest mi zimno, ale jestem mega podekscytowany, bo ostatni raz w jakimś ciepłym kraju byłem 10 lat temu. Więcej się dowiecie w trakcie. Tymczasem ja idę się ogarnąć do końca i czekam na rodziców. Jest jakaś 5 rano około i jedziemy na lotnisko. Jesteśmy już w Uberze, rodzice przyjechali. Ja nie wiem, co się dzieje. Jak gdybym sam latał, to bym nigdzie nie poleciał. Ja za bardzo nie wiem, jak jeżdżą autobusy, a dopiero latają samoloty, także idę za nimi. Jesteśmy już w samolocie.
Dear pasajeros, once again.
Fajnie, że mam miejsce przy okienku. No. And we here.
Jestem mega ciekawy, czy jak wyjdziemy, to będzie tak, wiecie, że mega gorąco. Ale gorąco. Czy tak, że jest okej. Mam nadzieję, że będzie gorąco. Już za chwilę. Wychodzimy na dwór. Jest przyjemnie, ale nie jest, wiecie, jakoś tak upalnie. Ale jest tak fajnie. Czekamy sobie teraz na samochód, który wypożyczyliśmy, aż podjedzie. Większy dostawczak, że meble się zmieściły. Ja sobie kupiłem szybko matchę w Starbucksie i mega lubię mówić po angielsku w takich miejscach, bo się czuję, wiecie, jak taki American boy. I sobie idę do pani i mówię:
Hi, can I have a matcha frappuccino?
<laughs> A na imię mam Patrick. Hola, me llamo Patrick. Spaghetti la carbonara Roma.
To pan Patryczek mi mówi, żeby gdzieś.
Jest. Gdzie jedziemy?
Do Calpe najpierw.
I co robimy w Calpe?
Bierzemy klucze do naszego apartamentu i jedziemy do Denii. Jedziemy dalej do Walencji, do Ikei.
Jestem mega ciekawy, jak wygląda to mieszkanie, bo widziałem je tylko na zdjęciach. Jesteśmy już blisko mieszkania, ale bateria mi pada, więc będę musiał ją podładować. Za ile będziemy?
Za 7 minut.
Zaraz. Sypialnia. And master bedroom. Trwają obrady, co kupić. Więc teraz sobie mierzymy co i jak. I jedziemy do Ikei. Jeszcze, wiecie co zostało do obejrzenia? Basen. Czy ja tu wejdę z powrotem? Chyba nie. Trudno. O Jezu, ale będzie kąpane. Mega ładnie. Zobaczcie na tą ścianę z tymi kwiatkami. Dobra, chwila prawdy. Czy wyjdziemy do środka? Nie. Entrada de Ikea. Jesteśmy już na parkingu w Ikei i idziemy do Ikei kupić wszystkie meble, materace, pościele, kołdry, sztućce, wszystko, co potrzebne, by urządzić mieszkanie albo dom. Ikea, tu cię urządzimy. Mega ładne pomieszczenie też tutaj jest, zobaczcie, nie? I żyrandol takie retro. Mama okradła koszyk. Ciekawe, czy są te same rzeczy, co w Polsce, czy będą different.
Cały salon.
Próbujemy wybrać kanapę, ale każdemu się podoba inna. Oczywiście mi się podoba ta, która jest nierozkładana, czyli ta. Prawda, że ładna, niczym Kim K. Jest nierozkładana. Druga jest ta, ale ta się nie podoba. Trzecia jest ta. Najbrzydsza. Ostatecznie udało się nam przekonać. Wybieramy tą, tylko w koloru beżu. This shit. Chociaż brązowa też jest ładna moim zdaniem. No ale beżu. Bierzemy ten stół, robimy styl skandynawski, Scandinavian. Kupiliśmy dużo prześcieradeł, na dole są szklanki jakieś, wiecie, sztućce, patelnie, te sprawy. I idziemy dalej. Szukamy lampy. This shit, this. Co to jest?
Gdzie są twoje zęby? No to jest takie zwykłe, to nie. To zbyt boho. I don't know. Patrzcie, mam pełen wózek. Tu są krzesła, lampy, kołdry, jakieś pudełka, szafki pod spodem stół. Tu są łóżka i jakieś też chyba stoliki. Tu są materace i pod spodem są jakieś rzeczy typu szklanki, widelce i w ogóle. W tamtym też są jakieś tekstylia typu jakieś prześcieradła, poduszki w ogóle. Mega dużo rzeczy. Musimy teraz to zawieźć. Woohoo! Ogólnie słuchajcie, atmosfera jest gęsta. Ciężko jest się dogadać, bo tu bardzo mało ludzi mówi po angielsku, praktycznie nikt. I Amerycy się wkurzają, bo jesteśmy w tej Ikei naprawdę chyba z 5 godzin, jak nie dłużej. I nikomu już się nie chce tu być i wszyscy są źli, ale trudno. To jest taki pierwszy wyjazd, wiecie, gdzie musimy ogarnąć sobie nasze mieszkanko. Potem będziemy przylatywać i będzie już fajnie, można sobie spędzać czas i nie robić takich rzeczy, nie? A ja sobie kupiłem, słuchajcie, kolę. To, co kupuję zawsze w Warszawie, czyli cinnamon rolls. Mega dobre. No i co? Jedziemy, chciałem iść na plażę jeszcze wieczorem, ale nie wiem, czy się uda już, bo jest mega dużo roboty, a Ikea jest godzinę od naszego mieszkania. Spakowaliśmy samochód i wracamy. Robi się troszkę ciemno, jesteśmy bardzo zmęczeni, a czeka nas jeszcze skręcanie wszystkiego. I szybkie zakupy spożywcze. Mega to mi przypomina taki vibe Hollywood. Zobaczcie, iść do Lidla w takiej scenerii, czy to nie jest piękne? Let's go! Jedzonko. Właśnie wyładowujemy bus, który jest cały pełny. Trochę rzeczy już tam zanieśliśmy, bo tam jest wejście. I odezwę się do was, jak już wszystko będzie wypakowane. Trochę tego jest. Przynieśliśmy wszystkie rzeczy i zabieram się za kanapy i stół, który jest chyba tutaj. W tej sypialni są dwa łóżka przeniesione. Teraz kręcimy pewnie jutro i po prostu dzisiaj będziemy spać na materacach, bo nie mamy siły. Hello. Właśnie wstałem. Jedziemy na drugie łowy zakupowe. Jesteśmy w Media Expert, pojechaliśmy i szukamy dzisiaj elektroniki, potem jeszcze jakieś tam pierdoły w Ikei chyba trzeba jeszcze raz załatwić. Ja uważam, że spokojnie można byłoby kupić jakiś mniejszy telewizor, ale oni chcą większy. Ja mówię do pana, podchodzę, mówię, hi, do you speak English? On mówi, że coś tam troszeczkę. Znaczy po polsku nie powiedział, tylko po angielsku. No i coś z nim gadam i moja mama podchodzi i do niego zaczyna po hiszpańsku, nie? Ogólnie moja mama się uczy hiszpańskiego i też jestem w szoku, że gada z tymi ludźmi, mam tylko kilka lekcji za sobą. I mi się wydaje, że jak już się nauczy czegoś powiedzieć, zapytać, to wie, ale potem rozmowa, wiecie, z tą osobą to jest druga sprawa, no bo moja mama coś mówi do niego po hiszpańsku, ten chłop do niej odpowiada i zaczyna być tak nawijać po hiszpańsku i moja mama tak a. I jedziemy dalej. Całe AGD mamy spakowane już do samochodu, teraz idziemy do Ikei. Dzień drugi wybierania rzeczy, najprawdopodobniej jakiś tam takich pierdół typu dywany, szafki jeszcze nocne, jakieś do łazienki zawieszki, te sprawy. Mam nadzieję, że wszystko to zrobimy czym prędzej.
Wrócimy i będzie można już to skończyć i iść na plażę albo do basenu. Kupiliśmy 4 takie fotele na taras. Tutaj jest cały wózek jakichś rzeczy typu też szklanki, obrusy, zasłony, lampy, jakieś tam, wiecie, różne graty. I tutaj mamy dywany i jakieś sztuczne kwiaty i szafki nocne. Załadowany samochód pod sam sufit. Wracamy do mieszkania. Będziemy jechać pewnie znowu godzinę. Jeszcze stoimy pod Leroy Merlin. Wypakowaliśmy wszystkie rzeczy stąd, które były w samochodzie. I teraz będziemy wszystko skręcać na nowo. Hi everyone! Wstałem sobie właśnie. Jeszcze jest trochę rzeczy, słuchajcie, do ogarnięcia w mieszkaniu, ale ja stwierdziłem, że idę na plażę. Więc jestem właśnie w drodze, bo jest mega blisko mieszkania. Zapomniałem założyć czapki i moje włosy wyschły w nocy tak. Ale nieważne. Zwiedzam sobie okolice. W ogóle mega ładne jest te wszystkie domki i mieszkania tutaj, widzicie? Really nice, like a really nice, like a really nice. Tu jest port, więc chyba idę sobie tutaj wzdłuż, ale mega ładnie to wygląda i te palemki też. I tutaj, look at this. Wszędzie te kwiatki piękne, mega ładnie to wygląda. Flowers, nice flowers. Look at this mansion. Jestem chyba już blisko plaży. No i tam ogólnie widać, że nie ma nic, więc tam pewnie jest morze, nie? No. Zobaczcie to w ogóle, jak świetnie te góry tam wyglądają. Tego w ogóle nie widać na filmie, tej wielkości, ale ja się czuję po prostu taki malutki, jak to jestem, jakby te góry były dookoła, w sensie tak wiecie, jakbym był w dziurce. Tu jest jakaś droga taka piaskowa, idziemy przez doliny, ale zobaczcie, jak tu też fajnie. Fajno. Idziemy do wody, sprawdzić wodę. Jest git. Tu jest zresztą mój spocik. Wszedłem sobie do wody, pochodzi trochę włosy, zalizłem do tyłu. Leżę już tutaj na tej plaży chyba z godzinę i mega mi się nudzi. Dalej nie jestem opalony. Bielszy niż ten piasek. Ale możemy wytrwać w swoich postanowieniach i nie wrócić do domu, póki się troszkę nie opalę, albo chociaż przypalę. To stwierdziłem, że idę bliżej wody, chyba sobie wejdę do wody, wiecie? Bo teraz sobie tak chodziłem do kolan i było tak przyjemnie. Mąka! Nice, zbieram się do domu już. Jestem w domku, idę na, Boże, nie na plażę, tylko nad basen. Jak jestem już trochę różowy na twarzy. Nie widzę w ogóle nic, co nagram, bo jest takie słońce, ale sobie poleżę troszkę i się poopalam, nie żeby się dopalić już. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną w tym vlogu, house tourze, slash i w ogóle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Tak wiecie, luźny vlog, to co się dzieje, tu lot samolotem, tutaj warkocze, to coś tam. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.